Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym szczecineckim programie samorządowym. Dziś naszym gościem jest pan Daniel Rak, burmistrz miasta Szczecinek. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, dosłownie przed chwilą zakończyła się nadzwyczajna sesja Rady Miasta. Czego dotyczyły obrady?
No, krótka sesja, nie budzące kontrowersji punkty. Najważniejsze dla nas jako osób, które mają przed sobą najbliższy czas do realizacji inwestycji, to uchwała związana ze zmianami w budżecie. Te zmiany polegały na tym, że w ciągu ostatniego miesiąca zatwierdziliśmy postępowanie przetargowe na budowę łącznika między drogą wojewódzką nr 172 a ulicą Polną. Ten łącznik jest dla nas o tyle istotny, że przede wszystkim rozwiązuje problemy związane ze skrzyżowaniem drogi 172 z osiedlem Kołobrzeska i dalej wjazdem do sklepów, które się znajdują w obrębie tego osiedla. Także w tej chwili będziemy realizowali rondo, które będzie pięcioramienne, które umożliwi przede wszystkim łatwe poruszanie się w obrębie tego skrzyżowania, ale także poprawi na pewno bezpieczeństwo pieszych, dzieci, osób, które przemieszczają się z osiedla Kołobrzeska, czy to w kierunku szkoły podstawowej nr 7, czy też sąsiadującego bezpośrednio po drugiej stronie drogi 172 kościoła. Tak jak wszyscy mieszkańcy wiedzą, duże centra sklepowe, które tam się znajdują, też wzmożony ruch, szczególnie w okresach świątecznych. To wszystko lada moment zostanie przebudowane i w ciągu 12 miesięcy oddamy to do realizacji. Niemniej jednak, żeby to zrealizować, musieliśmy dokonać pewnych zmian. Tutaj można powiedzieć, że oczywiście zastanawiałem się nad tym, czy w tym trudnym okresie finansowania naprawdę zrealizować kolejną inwestycję i powiem szczerze, że to było dla mnie decyzja, która budziła na pewno kontrowersje. Niemniej jednak dzisiaj dużo satysfakcji. Dlaczego? Dlatego, że dofinansowanie, które otrzymaliśmy, jest na poziomie 70%. Postępowanie przetargowe, które rozstrzygnęliśmy, jest niższe w założeniach o 900 tysięcy. Te dwie składowe oraz czas realizacji inwestycji i harmonogram, który został przygotowany, jednoznacznie wskazuje na to, że w tym roku będziemy realizowali inwestycje tylko i wyłącznie za pieniądze pochodzące z zewnątrz, za pieniądze pochodzące od wojewody. I tak naprawdę środki, które mieliśmy zabezpieczone na rzecz tej inwestycji na poziomie 1 300 000, one zostają uwolnione, można je rozdysponować bądź przeznaczyć na inne inwestycje bez konieczności wydatkowania akurat na tę inwestycję. Czyli bardzo duży Stopień zabezpieczenia finansowego ze strony wojewody, czyli dofinansowania, stosunkowo nieduże środki miasta. My, żeby skończyć tę inwestycję w roku kolejnym, musimy zabezpieczyć w kolejnym budżecie około 570 tysięcy. I to są w 100% wówczas wszystkie koszty, które poniesiemy na przebudowę tej drogi, która, przypomnę tylko, według założeń projektantów miała opiewać na kwotę 2 670 000. Także widać, że to ryzyko w tym akurat przypadku nam się, można powiedzieć tak kolokwialnie, opłacało, a tak naprawdę będziemy mieli naprawdę nowoczesną infrastrukturę, bezpieczne rondo, bezpieczne połączenie za stosunkowo niewielkie środki. Oczywiście podczas sesji nadzwyczajnej jeszcze inne uchwały, wieloletnia prognoza finansowa, która właśnie uwzględnia to, że ta inwestycja nie będzie jednoroczną, a będzie dwuletnią, także inne przesunięcia budżetowe związane już tylko i wyłącznie z finansami, jeżeli chodzi o prognozę finansową. Z kolei inne uchwały, które zostały podjęte przez radnych, a było ich jeszcze dwie. Jedna dotyczyła zmiany jednego wszczęcia procedury planistycznej, inna z kolei przeznaczała na realizację kwotę 20 tysięcy na jeden z zabytków w Szczecinku, w tym akurat w tej konkretnej uchwale te 20 tysięcy jest przeznaczone na Kościół Narodzenia Najświętszej Marii w Szczecinku. Ten obiekt, który jest wpisany do rejestru zabytków, bo dla takich obiektów właśnie mieliśmy przeznaczone te środki w budżecie.
Sporo w lokalnych mediach ostatnio mówiło się na temat festiwalu balonowego, który w tym roku niestety się nie odbędzie. Trwała wymiana oświadczeń pomiędzy dotychczasowym organizatorem a właśnie ratuszem. Jakie jest Państwa stanowisko w tej sprawie?
No, pan redaktor już też użył pewnego skrótu, mówiąc organizator. No, głównym organizatorem zawsze była Samorządowa Agencja Promocji i Kultury. To właśnie ona dobierała sobie współpracowników i współorganizatorów. Oczywiście od samego początku jednym ze współorganizatorów byli państwo oberscy i oni, oczywiście ich udział w różnych latach był w różnej części, natomiast zarówno sprawy związane z finansowaniem i przeprowadzeniem tej imprezy zawsze ciążył na Samorządowej Agencji Promocji i Kultury. Oczywiście dzisiaj trwa wymiana zdań i tak dalej. Ja chciałbym jednoznacznie powiedzieć, uważam, że w Szczecinku powinny odbywać się coroczne imprezy balonowe. Natomiast inną kwestią jest, kto powinien je organizować, za jaką kwotę powinien organizować taki event jak Fiesta Balonowa. Czy ona się będzie nazywała Fiestą Balonową, czy Szczecinek z balonami. Dzisiaj naprawdę to jest sprawa drugorzędna. Ważne jest, żeby w kolejnych latach takie imprezy mogły się odbywać w Szczecinku. Padło też ze strony osób tutaj, które zakwestionowały to, jakoby w Szczecinku miała się nie odbyć W tym roku impreza balonowa, no to z pełną odpowiedzialnością mogę stwierdzić, że zapisy i konstrukcja budżetu, które zostało zatwierdzone przez radnych, jak i którą przedstawił SAPIK do realizacji, bezwzględnie zawierała w sobie kwoty przeznaczone właśnie na realizację imprezy balonowej. Oczywiście na przełomie roku podjęte zostały decyzje co do zmiany współorganizatora i w miejsce państwa oberskich miał się pojawić nowy współorganizator, czyli Aeroklub Warszawski. Aeroklub Warszawski i tam pod patronatem czy pod szyldem, można powiedzieć, pana Bogdańskiego, który jest osobą w świecie baloniarzy bardzo poważaną, wygrał Puchar Gordona Bennetta, osobą, która zna się naprawdę, jeżeli chodzi o i organizację nie tylko fiest, ale także zawodów profesjonalnych. Chcielibyśmy wprowadzić w ogóle, bardziej uatrakcyjnić, bardziej pokazać możliwości lotnicze sportowców, bo mówimy dzisiaj już, w tym roku chcieliśmy przejść jakby z takiej fiesty turystycznej, amatorskiej do bardziej profesjonalnej, która oczywiście też ma elementy różnego rodzaju turystyki takiej rekreacyjnej. Niemniej jednak no, koronawirus i wykluczył organizację takiej imprezy. No, dzisiaj każdy mówi, no przecież możemy zrobić to jutro. No to powiem jasno, imprezy balonowe zakwalifikowane są jako imprezy masowe. I wszyscy wiemy w Szczecinku, że w każdej takiej fieście, przynajmniej przy pokazach nocnych, bierze w nich udział powyżej 1000 osób. To oznacza, że jest to impreza masowa. My dzisiaj, zgodnie z rozporządzeniami ministra i osób odpowiedzialnych za koronawirusa i wszystkie obostrzenia, które są nakładane na samorządy, wiemy jedno. Można organizować imprezy do 150 osób. Trzeba sobie zadać pytanie, czy imprezę, fiestę balonową opłaca się i jest logicznym realizować dla 150 osób. Ja od razu mogę skrócić, powiedzieć nie. W tym momencie te imprezy są no, nieracjonalne i one w tym momencie nie powinny się odbywać. Trzeba zaczekać cierpliwie do przyszłego roku. Mam nadzieję, że kolejne lata pokażą to, że oferta, którą przedstawiają inne stowarzyszenia, inni partnerzy, mogą być też bardzo atrakcyjne. Oczywiście inną kwestią jest jeszcze zwrócenie dla Samorządowej Agencji Promocji Kultury powłoki balonowej, którą pobrali państwo oberscy, a za którą zapłaciła Samorządowa Agencja Promocji i Kultury. Niebagatelna kwota 126 tysięcy. W tej chwili sprawa skierowana jest do prokuratury i konsekwentnie będziemy chcieli, mówię tutaj w imieniu także Samorządowej Agencji Promocji i Kultury, konsekwentnie będziemy chcieli odzyskać to, co jest własnością SAPIK-u. Nie może być tak, żeby osoba, która zakończyła swoją misję, współpracę, dalej użytkowała nie swoje własności, ale od tego są już tutaj, mam nadzieję, organy ścigania i niestety po tylu latach współpracy będziemy musieli Posunęliśmy się do takich kroków, które są według mnie niezbędne.
Na zakończenie naszej rozmowy chciałbym zapytać o środki, jakie w ostatnim czasie ratusz przeznaczył na rzecz szpitala.
No tak, szpital też jeden z gorętszych tematów, jakie dominował tutaj i absorbował mieszkańców Szczecinka za pośrednictwem mediów, prasy, wypowiedzi. My cały czas krok po kroku konsekwentnie realizujemy pewien wyznaczony dla siebie plan. Ja jestem i stoję na stanowisku takim, że trzeba wszystkie animozje i kłótnie zakopać i po prostu przejść do porządku dziennego. Każdy z samorządów powinien realizować te zadania, do których został przysposobiony, do których ma swoje fundusze. Niemniej jednak w ślad za tym w ramach tutaj porozumienia w zeszłym tygodniu, w piątek przekazaliśmy, najpierw zakończyliśmy polubownie sprawę ze szpitalem i przekazaliśmy dla szpitala 184 tysiące. Tylko przypomnę mieszkańcom, że jest to kwota, która jest wynikiem naszych zobowiązań, do których zostaliśmy tak naprawdę przymuszeni przez większościowego udziałowca. W roku 2019 miasto zgodnie z realizacją swojego budżetu przeznaczyło na rzecz szczecineckiej placówki zdrowia 2 miliony złotych, po czym większościowy udziałowiec podjął uchwałę o dopłatach do spółki. I ta uchwała bezwzględnie zobowiązywała nas jako mniejszościowego udziałowca do właśnie wpłacenia takiej dopłaty. Zakwestionowaliśmy uchwałę, z kolei miasto nie realizowało tej uchwały, sprawa trafiła do sądu, spór trwał, niemniej jednak dzisiaj jesteśmy tu i teraz, rozmawiamy o porozumieniu, rozmawiamy o tym, w jaki sposób zakończyć przede wszystkim walne zgromadzenie wspólników, w jaki sposób obwarować to pewnymi gwarantującymi dla miasta Szczecinek wyjściami ze spółki, bądź też inną formą. Dzisiaj prawnicy uzgadniają całą tą procedurę, ona nie jest taka łatwa, stąd też już ponad miesiąc zawieszone jest walne zgromadzenie wspólników. Niemniej jednak my jako akt dobrej woli i tego, że nie ma tutaj jakiegoś drugiego dna, przekazaliśmy w zeszłym tygodniu 184 tysiące. W najbliższych tygodniach mam nadzieję, że dojdzie do kolejnych spotkań, dojdzie do podpisania umowy między powiatem szczecineckim a miastem, także dojdzie do przynajmniej chwilowego wznowienia procedowania przy walnym zgromadzeniu wspólników i później dalej będziemy realizowali konsekwentnie te nasze ustalenia, które poczyniliśmy z panem starostą Lisem i zarządem powiatu szczecineckiego. Ja jestem dobrej myśli i mam nadzieję, że samorządy samorządy tutaj porozumieją się i będzie konsensus i będzie to naprawdę docelowo z im plus wyjdzie dla szpitala.
W tym miejscu na dziś stawiamy kropkę, choć jestem pewny, że do tematu jeszcze nie raz wrócimy, a za dzisiejszą rozmowę bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Moim i Państwa gościem był Pan Daniel Rak, burmistrz miasta Szczecinek. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.